Pragnę serdecznie powitać wszystkich Państwa na uroczystych obchodach rocznicy obrony Narola przed bandami UPA. Witam pana doktora Wojciecha Hanusa z Biura Badań Historycznych w Rzeszowie, który reprezentuje Instytut Pamięci Narodowej w Rzeszowie. Serdecznie witam pana podpułkownika Marcina Piętnika, dowódcę 202 Batalionu Obrony Pogranicza w Jarosławiu. Najbardziej gorąco i serdecznie witam naszego drogiego pana porucznika Władysława Woleńczyka, pseudonim Hoc, ostatniego żyjącego żołnierza kompanii NAROL wraz z rodziną. Decyzją Zarządu Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość na podstawie uchwały nr 67 z dnia 10 października 2024 roku odznaką zasługi Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość zatwierdzoną w 2010 roku przez Kancelarię Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego przyznajemy panu podpułkownikowi Marcinowi Piętnikowi. Podpisał prezes Zarządu Armii Krajowej Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość Sławomir Zawiślak. Medalem okolicznościowym Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej wydanym przez Zarząd Główny Armii Krajowej w Warszawie za aktywną postawę w niesieniu etosu żołnierzy Armii Krajowej przyznajemy podpułkownik Marcin Piętnik.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi narolskiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Dziś, w 81. rocznicę obrony Narola, stajemy do uroczystego apelu pamięci, aby złożyć hołd żołnierzom polskiego podziemia niepodległościowego walczącym o wolną i niepodległą ojczyznę. Wzywam dowódcę pierwszej kompanii NAROL Armii Krajowej, majora Karola Kosteckiego, pseudonim Kostek, oraz dowódcę trzeciego plutonu pierwszej kompanii NAROL Armii Krajowej, dowódcę placówki Brzeziny Bełżeckie, majora Stefana Kobosa, pseudonim Wrzos, którzy broniąc ludności cywilnej odpierali ataki ukraińskiej powstańczej armii na ziemię narolską. Stańcie do apelu! Was wołam, żołnierze pierwszej kompanii Armii Krajowej NAROL, poległych w nocy z 21 na 22 maja 1944 roku w bitwie pod Narolem, stoczonej z trzema sotniami ukraińskiej powstańczej armii. Salwa honorowa!
Kompania, baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Spocznij! Do salwy! Honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Proszę Państwa, to jest taka chwila dla mnie też wzruszenia, ponieważ dowódca 202 Batalionu Obrony Pogranicza w Jarosławiu, pan podpułkownik Marcin Piętnik, z dniem 31 maja 2025 roku kończy zaszczytną służbę w szeregach Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Korzystając z okazji, pragniemy złożyć naszemu dowódcy najserdeczniejsze podziękowania za wzorową służbę, a przede wszystkim za przychylność, za zaangażowanie w realizację przedsięwzięć o charakterze patriotycznym.
O wojnę tę zapytaj mnie, tam granat, przyjaźń, smutek też jest, a we walce tej niełatwy trud. Tam strzelasz ty, zabija wróg.
A w wojnie tej, nie jak we śnie, dziewczyno, wspomnij proszę cię. A w walce tej, w tak dziwny czas, możemy my i mogą nas. Ech, pułkowniku, dowódco, tyś brat, ty serca nie chowasz, za nami tyś chwat. I lecą śmigłowce i pali się świat. Tak walczysz nasz wodzu, tak, tak, jak lew nasz dowódca, ojczulek i brat. A w nas jest ojczyzna i miłość i kat. Strzelajcie armaty, tam wróg, strzelaj doń. Tak on nam rozkaże, tak on. Bateria ognia, ognia batalion. Bateria ognia, ognia batalion. Bateria ognia, ognia batalion. Bateria ognia, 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 ognia. A w wojnie tej, tak jak we mgle, żołnierze widzą matki we śnie. Dlaczego wojna nie daje nam spokoju dusz, oczu bez ran? Wojna, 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 szalona wiedźma roztańczona. Ech, bitwa ta, ona wciąż wre,
A matka syna powrotu chce.
Ech, pułkowniku, dowódco, tyś brat, ty serca nie chowasz, za nami tyś chwat. I lecą śmigłowce i pali się świat. Tak walczysz nasz wodzu, tak, tak, jak lew nasz dowódca, ojczulek i brat. A w nas jest ojczyzna i miłość i kat. Strzelajcie armaty, tam wróg, strzelaj doń. Tak on nam rozkaże, tak on. Ech, pułkowniku, dowódco, tyś brat, ty serca nie chowasz, za nami tyś chwat. I lecą śmigłowce i pali się świat. Tak walczysz nasz wodzu, tak, tak, jak lew nasz dowódca, ojczulek i brat. A w nas jest ojczyzna i miłość i kat. Strzelajcie armaty, tam wróg, strzelaj doń. Tak on nam rozkaże, tak on.
Bateria ognia, ognia batalion! Bateria ognia, ognia batalion! Bateria ognia, ognia batalion! Bateria ognia, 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 ognia!